Ekspres do kawy Jura ENA 8 Touch dostępny jest w dwóch wersjach kolorystycznych. Full Nordic White, który stoi przed Państwem, oraz Full Metropolitan Black. Ekspresy są całe białe, całe czarne, z chromowanymi elementami. W ekspresie Jura ENA 8 Touch możemy przygotować, zaprogramować i przygotować 12 różnych specjałów. 5 białych, 5 czarnych, porcję wody i porcję spienionego mleka. Na ekranie głównym możemy ustawić 4 ulubione napoje. Możemy zrobić to sami, ale może to za nas zrobić też tryb inteligentny, który jest w tym ekspresie. Oprócz tego w interfejsie obrotowym znajdziemy wszystkie 12 specjałów dostępnych w tym ekspresie i są to espresso doppio, gorąca woda, cortado, kawa barista, kawa, espresso, latte macchiato, cappuccino, ristretto, pianka mleczna, macchiato oraz kawa biała. Aby zaprogramować dowolny napój kawowy, wystarczy, że przytrzymamy go przez 2 sekundy, czy to na ekranie głównym, czy w interfejsie obrotowym. Jeżeli chodzi o opcję programowania, zaprogramować możemy moc kawy w 10 stopniach, ilość kawy i tutaj to już zależy od danego napoju kawowego, w jakim zakresie, ilość spienionego mleka dla kaw mlecznych oraz temperaturę. W programatorze tego ekspresu znajdziemy dwie zakładki. Pierwsza zakładka tyczy się konserwacji, natomiast w drugiej znajdziemy inne ustawienia ekspresu. Jeżeli chodzi o konserwację, znajdziemy tutaj paski postępu zmieniające swój kolor na czerwony w miarę z upływem czasu. Informują nas one o tym, ile jeszcze czasu pozostało do najbliższego, na przykład czyszczenia. Możemy przeprowadzić tutaj następujące programy pielęgnacyjne. Przepłukanie systemu kawy, przepłukanie systemu mleka, czyszczenie systemu kawy z olejków kawowych przy pomocy tabletki czyszczącej, czyszczenie systemu mleka z tłuszczu, z wytrącającej się laktozy przy pomocy detergentu, wymianę filtra, odkamienianie ekspresu, blokadę wyświetlacza, aby go wyczyścić i informacje na temat codziennej pielęgnacji ekspresu. W zakładce Ustawienia ekspresu znajdziemy wybór języka, wybór jednostek, wyłącz po, czyli czas wyłączenia po ostatniej zrobionej kawie, ustawienia twardości wody, włączenie trybu oszczędzania energii. W tym trybie ekspres w czasie przestoju obniża temperaturę termobloku, ale przed przygotowaniem następnej kawy będzie potrzebował chwilę na to, aby się dogrzać. Nazwa produktu, czy na wyświetlaczu głównym mają być wyświetlane tylko obrazki kaw, czy również nazwy tych produktów. Licznik kaw, licznik konserwacyjny, reset do ustawień fabrycznych i wersja oprogramowania. Jest tutaj również wspomniany już wcześniej tryb inteligentny.
Ekspres do kawy Jura ENA 8 Touch jest bardzo kompaktowy, a jego wymiary to szerokość 27 cm, wysokość 33 cm i głębokość 45 cm. Waży zaledwie 10 kg. Wylewka kaw czarnych i kaw mlecznych w jednym została umieszczona centralnie i unosi się maksymalnie na wysokość 138 cm, co pozwala nam na umieszczenie tam w tamtym miejscu już stosunkowo wysokich filiżanek do latte macchiato. Ekspres do kawy został wyposażony w spieniacz Fine Foam, czyli taki, który przygotuje dla nas aksamitną, kremową piankę mleczną. Od góry na ekspresie znajdziemy pojemnik na ziarno o pojemności 125 gram, który jest przykryty pokrywą z gumową uszczelką, pokrywą aroma, chroniącą aromat kawy. Wokół pojemnika znajduje się pierścień do regulacji grubości mielenia. Regulacja ta jest sześciostopniowa. Młynek, jaki został zaimplementowany w tym ekspresie, to praktycznie najnowsze dostępne w Jurze rozwiązanie, młynek Aroma G3 ze stalowymi stożkowymi żarnami, które mielą ziarno bardzo szybko i bardzo precyzyjnie. Tuż przed pojemnikiem na ziarna znajdziemy w tym ekspresie wsyp kawy zmielonej, bo w tym ekspresie możemy przygotować kawę z kawy wcześniej zmielonej. Możemy użyć do tego maksymalnie jedną płaską miarkę kawy wcześniej zmielonej. Po prawej stronie, patrząc od frontu, znajdziemy pojemnik na wodę o pojemności 1,1 litra. Ekspres jest wyposażony w system IWS, czyli Intelligent Water System. To znaczy, że jest kompatybilny z filtrami Claris Smart bądź też Claris Smart Mini dzięki regulowanemu adapterowi. A w skrócie, jeżeli chodzi o tą technologię IWS, ekspres łączy się przy pomocy technologii RFID z filtrem Claris Smart, Claris Smart Mini i dzięki tej łączności korzystanie z takiego filtra, wymiany takiego filtra są banalnie proste. Ekspres do kawy Jura ENA 8 Touch jest wyposażony w pojemnik na odpady o pojemności około 10 porcji fusów oraz w pojemnik na popłuczyny z aktywną kontrolą ilości tych popłuczyn. Sercem tego ekspresu, ze względu na kompaktowy rozmiar, jest mniejszy moduł zaparzający o maksymalnej pojemności 10 gram zmielonego ziarna na jedną porcję kawy. Variable Chamber z regulowaną komorą zaparzania. Jeżeli chodzi o zaparzanie, wspierają je dwa systemy, PEP, czyli Pulse Extraction Process, proces ekstrakcji pulsacyjnej, oraz IPBS, czyli inteligentne wstępne zaparzanie, a wszystko po to, aby efekt końcowy był jak najlepszy.
Pompa wody w tym małym ekspresie do kawy jest niesamowicie wydajna i niesamowicie wytrzymała. Jest w stanie nadążyć za trybem PEP, jest też w stanie zapewnić nam stały parametr, stałe ciśnienie statyczne, maksymalne na poziomie 15 bar od samego początku zaparzania do samego końca, co jest niesamowicie istotne ze względu na smak kawy. Ekspres jest wyposażony w jeden układ grzewczy i standardowo w przypadku Jury jest to termoblok przepływowy, który wespół z zaawansowaną elektroniką jest nam z kolei w stanie zapewnić stałą temperaturę od samego początku do samego końca zaparzania, co również ma ogromne znaczenie. Ekspres do kawy Jura ENA 8 Touch jest kompatybilny z adapterem Smart Connect. Taki adapter to wydatek dodatkowy około 180 zł, ale jeżeli go kupimy i zainstalujemy aplikację Jura Operating Experience na naszym smartfonie, to będziemy mogli przy pomocy tego smartfona zaprogramować i przygotować jeszcze jeden dodatkowy specjał kawowy i będzie to Lungo Barista. Jura ENA 8, ENA 8 Touch zaraz obok ekspresów E8 są najchętniej wybieranymi ekspresami do kawy i mam nadzieję, że również wśród Państwa znajdą swoich wielbicieli. Jeżeli chcecie wiedzieć Państwo na temat tego ekspresu, zapraszam na mój kanał, gdzie znajdziecie filmy porównania, unboxing tego ekspresu. Mam nadzieję, że ten filmik się przydał, że był pomocny. Jeżeli spodobał się Państwu, proszę o zostawienie łapki w górę, subskrybowanie kanału. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i do następnego filmu.